Eliza Michalik, program Nie ma żartów. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Janusz Korwin-Mikke, Wolność i Praworządność. Witam.
Witam Państwa.
No dobrze, no i po wyborach na swoim blogu pan napisał, że może się pan skarżyć jak zwykle, że otrzymał pan mało głosów, bo był pan tępiony przez media, ale przyznaje pan, że to pana wina, bo nie obiecał pan ludziom zupy, drugiego dania, flaszki i kiełbasy.
Pół litra jeszcze. Tak jest.
To może powinien pan obiecać tę flaszkę i tę kiełbasę.
Nie lubię, potem wygram, będą żądali, żebym to zrealizował.
Kiedyś rozmawiałam dawno, dawno temu z Ludwikiem Dornem, który mi powiedział tak, że w kampanii się mówi takie rzeczy, żeby wygrać wybory, a po wyborach się robi swoje. Może to jest recepta na skuteczną politykę.
No to PO tak robiło i teraz co? Są u władzy i nic nie zrobili, prawda? Żadnej reformy nie zrobili, nic nie zrobili praktycznie.
No coś tam chyba jednak zrobili.
No,
Może nie przeprowadzili kompleksowych reform.
podatki podnieśli, przeprowadzili ustawę o kastracji chemicznej pedofilów, zdaje się, o zakazie dopalaczów, która nawiasem mówiąc w tej chwili się zdaje się obchodzi starannie.
Niedługo będą automaty z dopalaczami.
Tak, spokój tam.
Czyli idzie obejść prawo.
Idzie.
Czemu pan mówi o demokracji dupokracja?
Nie mówię dupokracja, ale skąd?
No jak, napisał pan to na swoim blogu. Dupokracja nie jest jeszcze w pełni rozwinięta.
Skąd? Myli się pani, słowo dupa to jest słowo dupa. Ja go nie wykropkowuję. To demokracja jest obrzydliwym słowem.
Aha, czyli wykropkował pan słowo demokracja.
Myśl... Demota, oczywiście.
A idąc utartym torem myślenia, uznałam, że to jest dupokracja, skoro zostało wykropkowane.
Nie, w żadnym przypadku. Dupa to piękne słowo. Natomiast myśl, że lud ma rządzić, że dwóch mendeli spod budki z piwem ma mieć dwa głosy, a profesor uniwersytetu ma mieć jeden głos, budzi moje obrzydzenie i dlatego to wykropkowuję.
A co zamiast demokracji?
Wie pani, Arystoteles mówił wyraźnie, że demokracja są to rządy osłów prowadzonych przez hieny i widzimy na własne oczy, że to właśnie się sprawdza.
No dobrze, ale lew na czele stada baranów może dużo zdziałać.
Tak, ale już lud zadba, żeby lew nie wygrał wyborów, bo oni się tego boją.
Czemu jest pan tępiony przez media? Czemu pan tak uważa?
No, przykładowo w Superstacji występowałem z reguły raz na 2 tygodnie, a jak były ostatnie 6 tygodni przed wyborami, nie było mnie ani razu, prawda? Dlaczego? To ja się pytam pani.
Może dlatego, że mało było pana różnych postulatów widać w mediach i jakoś tak nie było żadnych konferencji prasowych.
No właśnie, no bo jak no były,
Można zrobić wideoblog. Pana blog jest dobrze oglądany.
codziennie była konferencja prasowa.
Codziennie pan robił konferencje prasowe, no to jakoś do nas nie docierało.
Codziennie była konferencja prasowa. No niestety.
A może jakieś wideokonferencje na blogu? Pana blog jest dobrze czytany.
Na blogu jest dobrze czytane.
Ile ma pan czytelników?
No w tej chwili zbliżamy się do 400 milionów.
Ilu?
40 milionów wejść.
40 milionów wejść, czyli wynika z tego, że jakby pan zrobił wideokonferencję na blogu, to miałby pan szansę na większą oglądalność niż w większości topowych programów publicystycznych.
Tak, ale na to wchodzi dość szczególna publika. I także w internecie jestem potęgą, nawet wygrywałem z panią Ronkiewicz-Walcową, ale tylko w internecie.
No właśnie. A ten wynik pana cieszy, który pan uzyskał?
Ja myślę, że wynik jest sfałszowany.
Mamy już kilka zeznań ludzi, na przykład, że cała rodzina głosowała na mnie w komisji i zero głosów w tej komisji jest w tej chwili.
Ale jak to sfałszowano?
Fałszują. Dopisuje się krzyżyk, ktoś w komisji dopisuje krzyżyk drugi do głosu. Głos jest nieważny.
I żeby głos był nieważny?
Tak, oczywiście.
Ale to można udowodnić?
No, to będzie problem, jak to udowodnić, ale mam zeznania ludzi, powtarzam pani, zeznania ludzi, że trzy osoby głosowały w tej komisji na mnie i jest zero głosów w tej komisji na mnie.
Aha, no to powiem panu, że chyba to by się nadawało do policji albo do prokuratury.
No, do policji oczywiście.
Zaskoczył mnie pan i złożył pan takie doniesienie?
Złożymy zbiorcze, bo zbieramy takie głosy po ludziach. Wie pani, problem polega na tym, że to jest rzadki przypadek, że jest zero głosów, nie?
Jest pan za... Aha.
Bo
No to bardzo, bardzo poważne przestępstwo.
jeżeli na przykład skasują tak 10 głosów, ale 3 głosy dadzą, czyli 7 skasują, no to tych 7 nie wie, że ich sfałszowano, no bo myślą, że to są te ich 3 głosy.
No to by było bardzo poważne przestępstwo.
To jest bardzo ważne, ale to już nie tylko w tych wyborach.
No ale rozumiem, że te osoby, które z panem rozmawiały, zeznałyby to w prokuraturze.
Tak.
No to zeznanie świadka jest dowodem. Więc może warto by zrobić taką sprawę.
Oczywiście, no tylko pytanie, ale prokurator powie, że z uwagi na znikomą szkodliwość, ponieważ nie wpłynęło to na wyniki wyborów, w tym sensie, że i tak pani Gronkiewicz-Waltzowa wygrałaby i tak, no to odmówią wszczęcia śledztwa i koniec. Walczymy problemem. Powiedzmy sobie jasno. Ci ludzie świetnie wiedzą, że jak my dojdziemy do władzy, to 80% obecnych polityków pójdzie do więzienia. I my nie żartujemy. Więc oni się po prostu bronią. Niech pani to zrozumie.
Ale jakby pan wsadził tych polityków do więzienia?
Jak to? No, jak to za co? No,
Nie pytam za co, tylko jak, bo to trzeba mieć podstawę prawną, musi odbyć się proces.
no jak to prawno? No istnieje...
Nie może pan wziąć polityka i wsadzić go do więzienia, nawet będąc premierem.
No istnieje na przykład, proszę panią, artykuł, który mówi, że kto przemocą lub podstępem skłania inną osobę do niekorzystnego rozporządzenia się własnym lub cudzym mieniem, podlega karze więzienia od 6 miesięcy do 5 lat. No i ten, kto mnie zmusza do ubezpieczenia się, to oczywiście w sposób... No, oczywiście przymus ubezpieczenia.
To wszyscy by poszli siedzieć, bo prawie wszyscy nas zmuszają do niekorzystnego rozporządzenia mieniem.
Tak, tak, tę bandę, tak. Otóż właśnie tych ludzi trzeba wsadzić do więzienia, wszystkich praktycznie. I ci ludzie się bronią.
Dobra, to ja zapytam inaczej.
I zapewniam panią, ja muszę pani powiedzieć, ja widzę, jak to było działanie. Na przykład dowiedziałem się, że jak była dyskusja na Warszawskim Uniwersytecie w tej chwili, to wszyscy sztaby wszystkich trzech kandydatów tych uważanych za odmówiły obecności, jeżeli ja będę. Więc mnie nie zaproszono. Do tej pory, wie pani, ja pamiętam taką...
Ale dlaczego? Podano jakiś powód?
No bo się boją, że przegrają oczywiście. Natomiast przecież tak było jakby wybory prezydenckie, to ja wygrałem tę dyskusję bardzo wyraźnie, prawda? I to nie było pokazane. Otóż ja pani coś powiem. Była taka scena historyczna, jak dzielny tam Maurycy Mochnacki wzywał do rozstrzelania, prawda, tam wszystkich, między innymi wszystkiego Lubeckiego. No ale łaska ludu się odwróciła i zaczęto gonić Mochnackiego, który się schronił u Lubeckiego, który go przechował pod biurkiem u siebie. Ja sobie tak zawsze myślałem w takiej scenie, takiej mojej satysfakcji, że jak lud będzie rozszarpywał tych sukinsynów, którzy teraz rządzą, to ja ich ratować będę. Ale myślę, że po tym, co się stało, to już nie będę ich ratował.
Czyli jednak rządy ludu czasami są dobre, na przykład w czasie linczu, tak? Rozumiem.
No, lud się nadaje do niszczenia, nie nadaje się do budowania.
Ale nie wiem, czy to nie są jednak trochę spiskowe teorie, bo mi na przykład nikt nie zabraniał pana zapraszać do programu, a pan już tutaj wietrzy spisek.
Ja nie wiem, jak to było, ale dlaczego nie byłem...
Często jest tak, że czasami polityk przychodzi częściej, widzowie to wiedzą, a potem nagle go nie ma parę tygodni, potem znowu jest. No tak bywa w programach.
Ale tak dziwnie, że przed wyborami.
To samo zresztą tyczy na przykład w TVN-ie nie byłem ani razu, w Polsacie nie byłem ani razu, ale nie przed wyborami.
U mnie chyba był pan ze 3 razy przed wyborami.
W Polsacie nie byłem ani razu, w TVN-ie nie byłem ani razu. Pani, no, to trudno się dziwić, jeżeli TVN, ja twierdzę, że panią Gronkiewicz-Waltzową to podam do prokuratury zadanie 500 milionów na stadion Legii, no to trudno się dziwić, że ITI, czy właściciel TVN-u, który te pieniądze dostał, no nie chce mnie pokazywać.
Ale myśli pan, że był pan realnym konkurentem dla pani Gronkiewicz-Waltz, że mógłby pan z nią wygrać tak realnie?
Jakbym dostał tyle samo czasu, co ona, to z całą pewnością bym mógł.
Myśli pan, że tyle liberałów skrajnych jest w Warszawie?
To nie jest skrajnych liberałów. Ja w tych wyborach prezydenta Warszawy w ogóle nie głosiłem żadnych skrajnych postulatów liberalnych, bo prezydent Warszawy nie ma tu nic do ustaw, także nie głosiłem żadnych skrajnych postulatów.
47% frekwencja to dużo czy mało?
To jest potworna frekwencja.
Za dużo, co?
Za duża, gdyby głosowało tak 5%, 6%, to bym wygrał pewno te wybory.
Byłoby lepiej.
Tak.
No właśnie, zawsze mnie to zastanawia, że słyszałam komentatorów amerykańskich, którzy wcale nigdy nie ubolewają z powodu niskiej frekwencji, jakiejś tam niespełna 30%, a u nas jest jakaś taka mania ubolewania, że ludzie nie chodzą na wybory.
Ależ ja pani powiem dlaczego. Bo jeżeli pani płynie statkiem, to im mniej ludzi głosuje, tym lepiej. Lepiej jak kapitan decyduje, oficerowie, jak zacznie głosować cała załoga albo nie daj Boże pasażerowie, no to oczywiście lepiej ze statku wysiąść od razu, <clears throat> od razu. Otóż w normalnym kraju nikt nie chce, żeby więcej ludzi głosowało. Natomiast jeżeli rządzi przestępca klika, bo to, co rządzą, to są przestępcy, oczywiście, to nie.
Ależ ostre słowo.
To oni chcą, żeby jak najwięcej głosowało, bo oni wtedy mają mandat. Jak oni zrobili jakieś łajdactwo, ale przecież ludzie tego chcieli, ludzie nas wybrali, to ludzie są winni, prawda? I po to oni chcą, żeby jak najwięcej ludzi głosowało. Zatem im więcej ludzi głosuje, no wiadomo, że 68% ludzi nie rozumie treści dziennika telewizyjnego. W związku z czym, jeżeli głosuje więcej niż 32%, no to głosują sami idioci, prawda? I teraz, niech pani zrozumie, oni na idiotów się bardzo łatwo wpływa. No więc oni chcą, żeby głosowało jak najwięcej.
Aczkolwiek, a propos, bo ja słyszałam te dane, że 80% ludzi nie rozumie programów publicystycznych, aczkolwiek jeżeli chodzi o niektóre programy publicystyczne albo informacyjne, na przykład w TVP, to ja się nie dziwię, że ludzie tego nie <laughs> rozumieją, bo ja sama czasami nie rozumiem, jak słucham takiej nowomowy kwiecistej w dniu dzisiejszym, dniu wczorajszym i zanim się wypowie jakąś treść, to mija 10 zdań i nie wiadomo, o co chodzi.
Ja pani się przyznam, że też nie. Jest teraz taki specyficzny język, proszę pani.
No właśnie.
Ja jestem uczonym, ja nie jestem politykiem, ja jestem raczej uczonym.
Pan jest filozofem?
Tak nie tyle filozofem, ja się zajmuję tak naprawdę cybernetyką, teorią podejmowania decyzji.
Mhm.
I ja umiałem nawet kiedyś mówić nowomową marksistowską. Ale w tej chwili ludzie mówią takim językiem, że mi to zajmuje ładne kilka chwil, zanim przeczytam, o co facetowi chodziło.
Że się zrozumieć nie da. No dobra, ale teraz Państwo na pewno mnie zrozumieją. Zapraszam Państwa na przerwę. Krótko i prosto, za 2 minuty wracamy.
Eliza Michalik, program Nie ma żartów. Zgodnie z obietnicą wróciliśmy szybko. Pan Janusz Korwin-Mikke, Wolność i Praworządność jest Państwa i moim gościem. Czyli rozumiem, że wynik w wyborach prezydenckich w Warszawie to jest solidna podwalina pod wybory parlamentarne, które już niedługo.
No to jest tylko jedna informacja, że w porównaniu z poprzednimi wyborami zwiększyło się dwukrotnie. No więc jak się zwiększy w tych prawdziwych dwukrotnie, no to wchodzimy do parlamentu i postaramy się zrobić.
Przekraczacie ten 5-procentowy próg wyborczy.
Tak, tak, tak.
No dobrze, i jaki program? Bo ja zerknęłam na stronę internetową Wolności i Praworządności. Program jest krótki, co mi się podoba. Walka z 5 B, biurokracją, bezrobociem, biedą, bezprawiem, bałaganem. Trochę pan też pojechał populizmem, bo tutaj musimy radykalnie obniżyć podatki, by biedny człowiek mógł kupić chleb za 50 groszy.
Tak. Pojechaliśmy populizmem, trudno.
No.
To jest program wyborczy. Jak pani zajrzy do pełnego programu, prawda, to on tam jest bardzo rozbudowany,
Czyli nie kiełbasa, tylko chleb za 50 groszy.
ale w tej... No tak, bo my nie mówimy o tym, że ludzie będą więcej zarabiać, tylko mówimy o tym, że ceny będą spadać. To jest zupełna odwrotność, bo wszyscy do tej pory mówią tak, my ci damy więcej pieniędzy, nie? Drukujcie pieniądze. Ceny idą potem w górę, bo jeżeli robotnik dostaje więcej pieniędzy, to rząd do tego dolicza podatek. To wszystko razem z podatkiem wpływa na cenę chleba i on drożeje i w wyniku tego ten robotnik będzie kupić mniej swojego chleba niż przedtem.
Czyli liczy się siła nabywcza pensji, tak?
Natomiast my zrobimy odwrotnie. Nie będziemy podnosili pensji, tylko zmniejszali podatki, zmniejszali ceny. I w wyniku tego człowiek będzie miał się lepiej, każdy. Nie,
Ale tu pana złapałam, bo pan jako liberał powinien wiedzieć, że rząd nie zmniejsza cen. Nie ma czegoś takiego jak to, że rząd może zmniejszyć ceny.
jeżeli zmniejszę podatki, jeżeli zmniejszę podatki, to ceny spadną automatycznie.
To rynek sobie zmniejszy ceny, jak będzie mniejsza inflacja, tak?
Oczywiście, bo będzie musiał, oczywiście. Tak.
No dobrze, ale tutaj kolejny populizm, tak pana trochę przemagluję, ale trochę mi to też Ziobrą pojechało, że będzie pan walczył z bezprawiem i tak tutaj, że tych, co łamią prawo przez siebie ustanowione, musimy surowo karać, wsadzać do więzienia polityków, musimy przywrócić elementarne zasady sprawiedliwości, sprawiedliwość pisana wielką literą, w tym karę śmierci dla morderców. No to jakbym ministra Ziobro, szeryf.
Nie słyszałem ani razu pana ministra Ziobro mówiącego, że chce przywrócić karę śmierci.
Ale to każdy zyskuje popularność, kto mówi tak, karać przestępców.
No ale ja jestem za karą śmierci od 40 lat, więc w ogóle trudno się dziwić. Głosowałem w Sejmie przeciwko jej zniesieniu wielokrotnie. Obroniłem zresztą to w Sejmie. Obroniliśmy przyjęcie protokołu numer 6 Rady Europy. Także to nie jest wcale populizm na te wybory. Kara śmierci musi być, bo po prostu państwo bez kata nie może istnieć.
Tylko tak, zdaje pan sobie sprawę, że polityka jest sztuką rzeczy możliwych. Gdyby nawet był pan premierem, no to działamy w strukturach Unii Europejskiej.
Nie rozumiem.
I mamy jakieś tam prawne uwarunkowania. Nie wszystko można zrobić, na przykład nie można wprowadzić kary śmierci. I jak pogodzić te postulaty, na przykład z prawem Unii Europejskiej?
Dlaczego nie? Chciałem zwrócić uprzejmie uwagę, że karę śmierci zniesiono, jak jeszcze nie byliśmy w Unii Europejskiej.
Ale teraz jesteśmy.
I to jest bardzo ciekawa sprawa, bo był taki moment, że kara śmierci figurowała w kodeksie.
No.
I nie była wykonywana. Na moją interpelację, wtedy byłem posłem w Sejmie, dlaczego nie jest wykonywana? Jest klauzula wykonalności na wyroku. Nie jest wykonywana, bo dostałem odpowiedź, bo istnieje nieformalne moratorium, rozumie pani, nieformalne moratorium na wykonywanie wyroków śmierci.
Zwyczaj.
Ja próbowałem się dowiedzieć, kto temu uchwalił, jakiś prezes Sądu Najwyższego. Nie ma nikogo. Masoneria działa tak, że pani nie wie, kto podjął decyzję.
Nie lubi pan masonerii? Jestem rozczarowana, <laughs> bo ja bardzo lubię.
Masonerię niezbyt lubię, natomiast masonerię niezbyt lubię, natomiast w Polsce działa nie masoneria, tylko Wielki Wschód. To jest taka pseudomasońska organizacja, bardzo lewicowa i niestety bardzo wpływowa. I to właśnie ma pani przykład jej działania. Nie wiadomo, kto podjął decyzję, nie wiadomo co, nie wykonuje się i już, prawda? Tak samo na przykład okropna.
Ale są czasami, ja nie wiem, czy wszędzie bym się dopatrywała jakichś spisków, bo są czasami jakieś takie zwyczaje utarte, że czegoś się nie robi, bo nie.
Bo co? No jak to co?
No nie wiem, bo w Europie się tego nie robi, bo...
No przepraszam bardzo, no jak jest wyrok, jeżeli jest wyrok, który nakazuje w ciągu 2 tygodni powiesić faceta, ktoś go nie wykona, to ma iść siedzieć. W wolnej Polsce on pójdzie siedzieć za niewykonywanie wyroku, bo ten, kto nie wykonuje wyroków państwowych, ten jest przestępcą, bo on narusza porządek prawny państwa. Ci ludzie pójdą siedzieć.
Znaczy a propos...
Tak samo, da pani drugi przykład, też, że nie wiadomo, kto to zrobił. Był jeszcze wtedy, już teraz zmieniony, artykuł 55 Konstytucji, który wyjątkowo prosty i jasny, który mówił, ekstradycja polskiego obywatela jest zakazana. Mimo to 7 polskich obywateli wydano obcym państwu. I ci sędziowie, ci oficerowie policji, którzy wydali tych ludzi w wolnej Polsce, pójdą do więzienia. To jest złamanie konstytucji. Oni to zrobili.
A Polska nie jest wolna?
No oczywiście, że nie jest wolna. W tej chwili jesteśmy pod okupacją Unii Europejskiej. Przecież Polska od...
Ale jak pod okupacją sami weszliśmy?
Jak to? No wszystko jedno.
Nie weszły wojska, nie okupują nas.
Austria,
Chcemy.
Austria w 1938 roku, czy tam 9, już nie pamiętam nawet, też weszła dobrowolnie do III Rzeszy, ale była pod okupacją III Rzeszy oczywiście.
No to ja zapytam prowokacyjnie, a nie sądzi pan, że okupacja, która jest dobrowolna, nie jest okupacją? Bo jeżeli się chce wejść w jakieś struktury międzynarodowe, to nawet jeśli te struktury regulują nam, no pan nie chce, ale większość chciała, zagłosowała w referendum.
Ale ja nie chcę. Ale większość, ale proszę panią, takiego natłoku, takiego natężenia propagandy, takiego niedopuszczania do głosu przeciwników, to pani jeszcze nie widziała nawet za komuny.
Niemniej się stało.
No, co się stało?
I jest.
Ale ja nie wierzę w większość, ja nie jestem demokratą, jak pani powie.